Cześć, z tej strony Czarny Rabarbar i jakoś tak bardzo długo wyczekiwany filmik. W szkole już się niecierpliwiliście i w ogóle. Dobra, mniejsza z tym. Ogółem nasz kochany Kacperek zniszczył statyw. Nienawidzę go. Po prostu daj mu coś do ręki i on coś zniszczy. Dlatego zawsze ja się tym zajmowałam, a nie on. No, boję się o kamerę, ale mniejsza o to, więc nasze, powiedzmy, podesty to są dwa kartony i książki. To jest cudowne, ale jakoś się trzyma. I być może będzie lepiej, bo nie spadnie i w ogóle będzie prosto. Mam nadzieję. Więc zapraszam do obejrzenia filmiku.
Everybody do the flop!
No to zaczynamy filmik. Nie mam dzisiaj jakiegoś zbytniego pomysłu na to, o czym mogę dzisiaj nagrać, ale idąc na spacer, tak patrzę na ten świat i w sumie wpadłam na pomysł, żeby nagrać o porach roku. O tym, jak przechodzę każdą z nich, jaka ma do mnie jakie znaczenie. W sumie może będzie ciekawe, dowiecie się o mnie, jaką porę roku lubię najbardziej, czy coś w tym stylu. Dobra, nieważne. Więc zaczynamy. Wiosna. Lubię wiosnę z tego względu, że ten świat budzi się do życia, że wszystko wokół jest zielone, kolorowe, pachnące. Lubię tylko początek wiosny, bo zaś później pod koniec robi się strasznie gorąco. A do mnie tak koło dwudziestu stopni, nie więcej i nie mniej, bo mi jest za zimno albo za gorąco. No, taki... Ani nie jestem człowiekiem, który lubi ciepło, ani zimno, takie. No to mamy lato i nienawidzę lata. Całym sercem nienawidzę lata, jest zdecydowanie za gorąco. Tym bardziej w tym roku trzydzieści siedem stopni, a ja zapieprzam na dwór nagrywać filmiki. Ach, to poświęcenie. Nie ma za co. No. W sumie gdyby nie te gorączki latem, albo chociażby lekki wiatr, byłoby okej, ale nie. Musi być gorąco, zero, zero wiatru, słońce cały czas, zero chmur i w ogóle. No. Nienawidzę lata. Tym bardziej jak wakacje są w lato i my zamiast odpoczywać męczymy się tą pogodą. No. Ale nie, nikt o tym nie pomyśli.
No. Gdybym miała wybierać, w jakiej porze roku miałyby być wakacje, chyba wybrałabym jesień. Bo tak ani ciepło, ani gorąco. Te dźwięki, które słyszycie, to kicuś, bo sobie skacze po klatce, bo się obudził, ale no, mniejsza z tym. Ogółem możecie zobaczyć moje ręce, bo głaszczę królicka. Mm. Mój kochany. No to mamy jesień. I kocham jesień, bo jest pomarańczowo, bo pada, bo kasztany spadają mi na głowę, jak chodzę do szkoły, bo nie jest gorąco, ale jest zimno. Tak. Początek jesieni jest jeszcze do wytrzymania, ale końcówka, jak zaczyna się zima, jest okropna. Boże. Jezu, ja się muszę zastanowić, jaką porę roku lubię najbardziej, serio. Chyba nie ma takiej. Muszę gdzieś tam wyjechać, żeby dopasować swój klimat do siebie. Najlepiej jakby było dwadzieścia stopni i padało. Tak. To jest pogoda w sam raz do mnie. Mm. Co jeszcze jest jesienią? Chyba nic. O! Ja kocham robić kasztanowe ludki, zapałki w ogóle. Jejku, przypomina mi się przedszkole, jak zbieraliśmy kasztany we worki, zanosiliśmy do przedszkola i robiliśmy kasztanowe ludki. Albo z żołędzi, jejku. W tym roku też zrobię. No, to chyba wszystko o jesieni. To została nam zima i nienawidzę zimy, bo jest ślisko. Zawsze kiedy wchodzę na przystanek, to się poślizguję i zawsze leżę i to zawsze boli i nic się nie zmieniło. Z jednej strony lubię zimę, bo można jeździć na sankach, jak jest ślisko, bo mam koło siebie taką super górkę, po której się super zjeżdża i można lepić bałwany, o ile się śnieg lepi i o ile jest śnieg tej zimy, bo w zeszłym roku teoretycznie go nie było. I tam taki szczegół, taka ciekawostka, jeśli ktoś nie miał okna, drzwi i w ogóle nie wychodził z domu. No. I to chyba na tyle, co mam do powiedzenia o zimie. O, lubię zimę z tego względu, że zawsze, nie, zazwyczaj autobus do nas nie przyjeżdża i nie jeździmy do szkoły. Taki. To moja tajemnica.
Podsumowując wszystkie pory roku, wybrałabym wiosnę i jesień. W sumie połączenie tych dwóch pór roku byłoby najlepszym połączeniem świata. Wszystkiego, co da się połączyć. Naprawdę. Drzewa dwukolorowe, pogoda dwadzieścia stopni i deszcz. Tak super. Chcę tak. Mm. No to chyba na wszystko, co, wszystko, co mogę powiedzieć o tych porach roku i w ogóle. Patrzcie na mój cudowny stojak. Piękny, tak, wiem. Jest progres. Chyba. No. Więc cieszmy się, że w ogóle coś mamy. Właśnie Kicuś mi uciekł. Ucieka do klatki. Ach, mój kochany. On też was kocha, tak jak ja. Pomimo tego, że nie potrafi mówić, i tak wiem, że was kocha. Dziękuję wam za oglądanie tego filmiku, za to, że jesteście ze mną. Jest was sześćdziesięciu pięciu. Po miesiącu posiadania kanału mam sześćdziesiąt pięć widzów. To jest super, że w ogóle ktoś chce oglądać moje głupie filmiki. I chcę pozdrowić szkolnego fejma Adama. Ciesz się. No i, i mam nadzieję, że chcecie więcej filmików i w ogóle. I Kicuś też was kocha, mój kochany. Patrzcie. Jest ze mną od połowy filmiku. On was kocha, tak jak ja. No. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Będzie to odcinek w niedzielę i będzie to seria gotowanie z rabarbarem. Zamieniłam dzisiaj. Dzisiaj nie chciało mi się gotować i no. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Następny odcinek będzie naprawdę super oryginalny i w ogóle. Cześć, pa! Miejmy nadzieję, że teraz mi lampy na łeb nie spadną.
To było niedobre.
No co, woda jak woda.
Patrzcie. Pamiętacie słynny woda, woda jak woda, wiadomo, kiedyś się zepsuje. Mam zieloną wodę.
Hey, what time is it?
It's muffin time! It's muffin time!
Uh, actually it's twelve thirty.
Somebody kill me! It's muffin time! It's muffin time!
Uh, actually it's twelve thirty.
Somebody kill me!